Cześć, witajcie. Dzisiaj, wychodząc naprzeciw waszym oczekiwaniom, nagram film, jak usunąć cenzurę z klienta PlayBNS w grze Blade and Soul. A więc tak, mamy piękny piątkowy poranek, jest 7:45. Jak to zrobić? Ja jestem jeszcze lekko zaspany, zdążyłem zjeść śniadanie, wyjść z psami, umyć się i jestem dla was i nagrywam. A jak to zrobić? Tak, wchodzimy sobie w launchera PlayBNS. Tutaj mamy taki trybik. Wchodzimy sobie w te ustawienia. I jak widzicie, nie jest to ciężka sprawa. Wystarczy przeklinąć on na off. Mamy tu też do wyboru inne opcje, takie jak zmiana języka interfejsu albo zmiana języka głosu w grze. Jak widzicie, nie jest to ciężka sprawa, aby zmienić cenzurę. Ja Wam chciałem jeszcze powiedzieć jedno, że jeśli zmienicie tutaj w ustawieniach coś, klikniecie OK, spowoduje to ściągnięcie takich plików, które pomagają, może inaczej, pozwalają odblokować te funkcje, które tutaj zrobiliście, ponieważ klient nie ściąga od razu wszystkich funkcji, ściąga te podstawowe do uruchomienia gry. I jeśli zmienicie cenzurę, też te pliki się dociągną, bo muszą ściągnąć się wszystkie layouty skinów czy ubranek, które nie mają cenzury. Dziękuję Wam za to, że komentujecie, że subskrybujecie ten kanał, ponieważ to jest dla mnie duża inspiracja i widzę Wasze zadowolenie, kiedy kręcę kolejne filmy, kiedy są komuś przydatne. I zachęcam Was, żebyście komentowali, ponieważ mówicie mi, czego oczekujecie, co sprawia Wam problem, w czym mogę Wam pomóc i chciałbym to robić. Nic, no, w tym momencie nie zostało mi nic więcej, jak powiedzieć dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Mam nadzieję, że będziecie oglądać Wiedźmina w moim wykonaniu. Już 19 maja powinny się pojawić pierwsze filmy na moim kanale. Oczywiście, jeśli wszystko będzie działać od strony CD Projekt Red tak, jak ma działać. Trzymajcie się. Siema.